Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo włożenia całego serca w projekt, mimo nieprzespanych nocy i olbrzymiego wysiłku, wszystko skończy się, wszystko kończy się porażką? Poznaj Marka, dwudziestoośmioletniego przedsiębiorcę, który przez trzy lata prowadził startupik. Pracował po czternaście godzin dziennie, zainwestował wszystkie oszczędności, poświęcił związek, by ostatecznie zamknąć firmę bez złotówki zysku. I dziś porozmawiamy o bolesnej prawdzie, której nikt Ci wcześniej nie powiedział, czyli dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć procent wysiłku idzie na marne. I zanim zagłębimy się w historię Marka, spójrzmy na typowe oznaki, że Twój wysiłek może iść po prostu na marne. Ciężka praca bez strategii, perfekcjonizm w nieistotnych szczegółach, skupianie się na procesie zamiast na rezultatach, brak weryfikacji założeń, ignorowanie sygnałów ostrzegawczych. I Marek był przekonany, że ciężka praca to klucz do sukcesu. W końcu wszyscy tak mówią, nie sądzisz? W tym internecie jest teraz kult produktywności, trzeba zasuwać. Ale pewnego dnia, gdy kolejny raz siedział sam w biurze grubo po północy, zdał sobie sprawę coś przerażającego. Więc dlaczego tak często nasz wysiłek idzie na marne? Oto główne powody. Prawo Pareto, czyli zasada Pareto. dwadzieścia procent działań przynosi osiemdziesiąt procent rezultatów. Złudzenie produktywności. Ruch mylony z postępem, czyli, czyli zapchany grafik nie równa się po prostu bycie produktywnym. Robienie dużo nie równa się, że to ci gdzieś w ogóle popycha. Brak walidacji, budowanie bez weryfikacji potrzeb, emocjonalne przywiązanie, trudność odpuszczenia i po prostu piąta rzecz, syndrom sunk costs, czyli tkwienie przy złych decyzjach. I historia Marka ma jednak punkt zwrotny. Po upadku pierwszej firmy zrozumiał kluczowe lekcje. Zaczął od małych eksperymentów, testował założenia przed dużymi inwestycjami, skupił się na kluczowych wskaźnikach, nauczył się odpuszczać niedziałające projekty i pracował po prostu mądrzej, a nie ciężej. Więc co Ty możesz zrobić, żeby Twój wysiłek nie szedł na marne? Zacznij od strategii. Określ jasny cel, zidentyfikuj kluczowe działania, ustal mierzalne wskaźniki i zaplanuj punkty kontrolne. Druga rzecz, wprowadź system weryfikacji, czyli testuj małe hipotezy, zbieraj feedback, mierz efekty, dostosowywuj kurs. I naucz się odpuszczać, czyli rozpoznawaj czerwone flagi, nie przywiązuj się do jednego rozwiązania, akceptuj porażki jako lekcje i pivotuj, gdy trzeba. I ostatni punkt, optymalizuj wysiłek, czyli skup się na działaniach o wysokim wpływie, eliminuj zbędne aktywności, automatyzuj, automatyzuj powtarzalne zadania i deleguj co możesz. I pamiętaj, że sukces to nie jest kwestia ilości włożonego wysiłku, ale jego jakości i kierunku. I oto kluczowe zasady. Waliduj przez, przed, waliduj przed inwestycją, zaczynaj od minimum viable product, czyli to jest taki produkt, który jest po prostu minimum potrzeb ludzi spełnia i po prostu go wypuszczasz na rynek i, że tak powiem, z czasami, z czasem go ulepszasz, że tak powiem.
Czyli mówię, wprowadzasz takie totalne minimum i z czasem to ulepszasz. Słuchaj rynku, nie własnego ego, ucz się na małych porażkach i celebruj małe zwycięstwa. I Marek dziś prowadzi dochodową firmę konsultingową, pracuje mniej niż połowę tego, co kiedyś, ale osiąga znacznie lepsze rezultaty. A jego sekret? Przestał mylić wysiłek z efek-, z efektywnością. Więc teraz pytanie do Ciebie, czy jesteś gotów przestać marnować swój wysiłek? Jeśli tak, to bardzo dobrze, bo pamiętaj, że nie chodzi o to, by przestać się starać, ale by Twoje starania prowadziły do rzeczywistych rezultatów, bo czasami największą mądrością jest wiedzieć, kiedy odpuścić i musisz to gdzieś mieć z tyłu głowy. A ja się żegnam. To było na tyle z mojej strony. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw suba. A ja się żegnam. Do następnego.